Jakie są przewagi, co trzeba poprawić? Tak, to pytanie oczywiście ogólne do, do wszystkich panów, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu właśnie w województwie kujawsko-pomorskim.
Pierwszą i najważniejszą rzeczą są oczywiście mieszkańcy. Mieszkańcy i w zasadzie dwa etosy pracy. Etos pomorski, który realizuje się w tym, iż już od dziewiętnastego wieku przedsiębiorcy wspierali osoby słabsze ekonomicznie, pozwalając im się rozwijać i edukować. Obecnie nasze województwo, nasze województwa wracają, obchodzą rocznicę powrotu do Polski i myślę, że warto o tym przypomnieć. I drugi, ten związany bezpośrednio z rolnictwem, kujawski, polegający na tym, że na Kujawach nikt nie posieje, jeśli nie ma pewności, że zbierze. To jest najważniejszy warunek w ogóle rozwoju Kujaw. No i połączenie tych dwóch etosów powoduje, iż mieszkańcy są tą najważniejszą, tym najważniejszym elementem. Dodatkowo oczywiście szkolnictwo wyższe, uniwersytet badawczy, no i najlepszy w Polsce, jeden z najlepszych w Polsce startupów, a w związku z tym biznes i gospodarka ma skąd czerpać. Tu liderzy, przedsiębiorcy, prezesi, którzy podejmują wyzwania, aby prowadzić swoje własne firmy, mogą skorzystać z jednego i z drugiego etosu, mogą skorzystać z uczelni badawczej, mogą sprawdzić się i nie muszą ponosić kosztów sprawdzenia się w naszych startupach. Ja przypomnę, że startup Toruńska Agencja Rozwoju Regionalnego jest prowadzona przez miasto Toruń razem z województwem toruńskim i tutaj z panem marszałkiem wspólnie wspieramy rozwój młodych przedsiębiorców, którzy potem trafiają do państwa.
To może pan marszałek kilka słów nam opowie.
Wydaje mi się, że wartością, którą nie sposób nie zauważyć, jeżeli rozmawiamy o gospodarce i o rozwoju gospodarczym województwa, to to przede wszystkim, że ostatnie trzydzieści lat upłynęło pod znakiem dynamicznych przemian, powiedziałbym, geografii i architektury gospodarczej.
Proszę, tu jest drugi mikrofon jeszcze.
Na szczęście udało nam się w regionie, ale to zasługa przede wszystkim właśnie tych firm, ochronić takie filary gospodarcze, te największe globalne firmy, które działają w naszym regionie, toruńskie płatki, toruńskie opatrunki, bydgoska telefonika i tak dalej, i tak dalej. Ale co ciekawe, wiele zakładów pracy, jakby nie przystających do naszych czasów z powodu rynku, który obsługiwały, padło. I chyba dla mnie największą radością jest to, że na gruzach tamtych firm powstało wiele młodych przedsiębiorstw, które swoim impetem, swoją dynamiką, ale i także pomysłem na biznes, znakomicie wypełniły lukę po tych firmach, które, które, jak to się brzydko mówi, padły. Takim przykładem znakomitym akurat z niedalekiej Bydgoszczy jest firma Zachem. Opłakiwaliśmy wszyscy upadek firmy Zachem, byliśmy załamani wręcz gospodarczo, a dzisiaj okazuje się, że te najlepsze elementy firmy Zachem przetrwały, Nitrochem, ale na właśnie grucha, gruzach Zachemu powstał Bydgoski Park Przemysłowo-Technologiczny, który dzisiaj właśnie w ruinach Zachemu zatrudnia około pięciu tysięcy osób, a więc właściwie tyle, a może nawet nieco więcej niż zatrudniał, zatrudniał Zachem. To taki przykład, jeden z wielu, ale myślę także, że te trzydzieści lat w województwie i te szanse chcemy wykorzystać i wykorzystujemy, to zmiana torów komunikacyjnych. Przez nasze, przez nasze województwo przechodzi autostrada A jeden, która, pamiętam te czasy, kiedy była budowana, była uznawana jako arteria życia dla naszej gospodarki. Ale żeby ta arteria dobrze funkcjonowała, musi mieć jeszcze żyły, które dochodzą do tej arterii i mam nadzieję, że właśnie ten okres, w którym w tej chwili żyjemy, doprowadzi do tego, że za chwilę będziemy się cieszyli drogą S pięć. W planach bardzo bliskich jest droga S dziesięć. To spowoduje, że województwo kujawsko-pomorskie stanie się niezwykle atrakcyjnym obszarem dla inwestycji z zakresu logistyki, ale też powiem, że ci, którzy analizują i badają ten rynek, już dzisiaj te szanse wykorzystali, bo w okolicach Bydgoszczy powstały ogromne centra logistyczne, które obsługują tę połowę, połowę Polski. Tak się koncentruję trochę na Bydgoszczy, bo wiem, że o interesy miasta, które jest gospodarzem tej gali, zagra, zadba znakomicie pan prezydent Andrzej Rakowicz.
To może pan dyrektor.
Ja jako na pewno niepodważalny atut województwa kujawsko-pomorskiego uważam jego położenie. Leży w sercu Polski, jak powiedział pan marszałek, przebiega chociażby autostrada przez nasze województwo. Co prawda takie miasta jak Włocławek, Toruń czy Świecie są w dosyć bliskim sąsiedztwie autostrady. W nieco gorszej sytuacji jest Bydgoszcz, a w jeszcze gorszej sytuacji jest Inowrocław, który tego połączenia sprawnego nie ma z drogami, czy to przyszłymi ekspresowymi, czy z autostradą, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni w niedalekiej przyszłości. Drugim takim atutem jest na pewno są uczelnie wyższe. Mamy dużo uczelni wyższych, praktycznie z różnych dziedzin kształcą studentów, także mamy potencjał, żeby pozyskiwać pracowników, absolwentów tych uczelni. Jeżeli chodzi o rolnictwo i o branżę rolno-spożywczą, to na pewno województwo kujawsko-pomorskie, tak jak że województwo na przykład wielkopolskie, jest jednym z liderów w produkcji rolnej w kraju u nas. Mieliśmy na terenie województwa stosunkowo niedużo na przykład byłych państwowych gospodarstw rolnych. Były bardzo silne indywidualne gospodarstwa rolne u nas na terenie. Bardzo często one się jeszcze wzmocniły przez ostatnie lata. Dużo mamy gospodarstw wyspecjalizowanych, na przykład w produkcji warzyw. Bardzo dużo gospodarstw na terenie województwa kujawsko-pomorskiego w sposób naprawdę specjalistyczny trudni się produkcją warzyw. A chciałem zauważyć, że Polska jest liderem w produkcji warzyw w Unii Europejskiej. Zajmujemy najczęściej pierwsze lub drugie miejsce w, odpowiednio w kolejnie no, w warzywach różnych. To też sprzyja temu między innymi, że mieliśmy tutaj przemysł, który przetwarzał te i mamy cały czas, który przetwarzał warzywa, na przykład owoce. Myślę tu o takich firmach jak Bonduelle w Gniewkowie, Orlemans w Strzelnie, czy wiele, wiele innych, na przykład Krajowa Spółka Cukrowa też na pewno pomaga w produkcji cukru, buraków cukrowych tutaj oczywiście, rozwoju, ale też branża mięsna, branża jest, jest tutaj dosyć silnie reprezentowana przez nasze województwo. I to wszystko stwarza, że mamy duży potencjał. A to, co powiedziałem na samym początku dzisiaj, że polski eksport towarów rolno-spożywczych to jest trzydzieści dwa miliardy euro, także mamy o co walczyć. Jest to nasz niesamowity atut. Przedsiębiorcy wykorzystują swoje możliwości i tutaj między innymi ja uważam, że województwo kujawsko-pomorskie jako województwo rolnicze ma ku temu duże możliwości. Dziękuję.
Ja akurat reprezentuję dystrybucję rolniczą i mogę powiedzieć, że województwo kujawsko-pomorskie pod tym względem również jest wyjątkowe, ponieważ wśród pięciu największych dystrybutorów, którzy zajmują się zaopatrzeniem w środki do produkcji rolnej, aż trzech pochodzi i pracuje tutaj właśnie na w województwie kujawsko-pomorskim. Skąd to się wzięło? No, pierwsze to oczywiście konieczność zachowania najwyższych standardów, a z jednej strony te najwyższe standardy wymusiła właśnie wysoka konkurencja i po przemianach ustrojowych właśnie szybki rozwój i handlu rolniczego, i produkcji rolniczej, a z drugiej wymusili to lokalni klienci, czyli właśnie rolnicy z województwa kujawsko-pomorskiego, którzy bardzo szybko przeszli na nowoczesne technologie, potrzebowali nowych, dobrych rozwiązań. To pozwoliło właśnie przygotować i właściwą ofertę, i rozwijać się, i być konkurencyjny na rynku czy to krajowym, czy nawet międzynarodowym.
Szanowni Państwo, to chciałem jeszcze zapytać o jedną rzecz. To jak tutaj tak naprawdę odnieść sukces, bo województwo kujawsko-pomorskie może pochwalić się firmami, które, no tak jak już wspomnieliśmy, mają znaczenie, jeśli chodzi o kraj, także również jeśli chodzi o rynki międzynarodowe, o czym też właśnie przekonaliśmy się, przygotowując zestawienie firm z województwa kujawsko-pomorskiego na potrzeby właśnie oczywiście Orłów Wprost. Jaka jest recepta na sukces? A, a jeśli ta recepta jest, to co jeszcze trzeba poprawić? Czy na przykład przedsiębiorcy mają tutaj dostęp do, do kapitału, do finansowania, do różnego rodzaju właśnie też takiego, takiego wsparcia?
Trudno mi jest ewentualnie poprawiać, bo to przedsiębiorcy podejmują decyzje. My jako samorząd możemy ewentualnie działać na rzecz ułatwienia im rozwoju, czyli infrastruktura drogowa, komunikacja, jak wspomniał pan marszałek. Oczywiście Bydgoszcz jest dużym centrum logistycznym, w związku z tym to już mamy. Myślę, że pojawiająca się giełda, platforma yy, żywnościowa, ile dobrze pamiętam, i najważniejsze, myślę, uruchomienie w tej chwili portu modalnego i lotniska, czyli komunikacyjnie chcielibyśmy się otworzyć na świat, bo te wszelkie atuty na terenie województwa mamy. Mieszkańców, szkolnictwo, przedsiębiorców, produkcję rolną, która jest podstawą i wszędzie poszukiwaną. Myślę, że należałoby w tej chwili wzmóc możliwość zbycia tych produktów na zewnątrz i zwiększenie dystrybucji, bo to jest chyba w tej chwili dla nas najważniejszy, najważniejsza rzecz. Ponieważ mieszkańcy pracując płacą podatki, a miasta rozwijają się dzięki podatkom, to szczególnie w tej chwili, kiedy jesteśmy w takim etapie kończenia się środków unijnych, bardzo będzie nam miastom zależało na tym, aby powstawało jak najwięcej miejsc pracy. I w tej chwili przenosimy działania z, nakierowane na inkluzję pracownika, inkluzję mieszkańca. W tej chwili przesuwamy się w kierunku poszukiwania pracowników dla naszych przedsiębiorców, bo oni są motorem i myślę, że ten mechanizm przeniesienia nacisku z pracy na rzecz pracodawców, wspierania pracodawców, tworzenia nowych miejsc pracy, to jest przyszłość rozwoju wszystkich miast na terenie naszego województwa. A ponieważ jesteśmy po części prowincją, starą prowincją, księstwem, prusami książęcymi, to te miasta są rozbite. I, i na przykład stare toruńskie województwo, no, miasto dwieście tysięcy niby nic nie znaczy, ale w, w całym zbiorze małych miasteczek, gdzie są poszczególni przedsiębiorcy i się rozwijają, stworzymy społeczność sześciotysięczną. Co prawda kiedyś gościliśmy delegację z Tajwanu I, i po przedstawieniu, że Toruń jest takim niedużym miastem, zauważyłem grymas, no bo dwieście tysięcy dla, dla mieszkańców z Chin to nie jest dużo, no ale jak powiedziałem, że w promieniu siedemdziesięciu kilometrów mieszka ponad milion mieszkańców, przepraszam, zaanektowałem Bydgoszcz, Inowrocław, Grudziądz i Włocławek generalnie, no to widać było, że ten tak zwany diament y, y, kujawsko-pomorski, Grudziądz, Bydgoszcz, y, Toruń i Inowrocław, taki pod, podstawa uzupełniony przez Włocławek, są wystarczającym rynkiem dla potencjalnych inwestorów. No trochę ich zasmuciło, że mamy tylko jedną stację telewizyjną, oni mają ich dziesiątki, w związku z tym im łatwiej jest dotrzeć do, bezpośrednio do klienta. Więc myślę, że ten element jak gdyby uwolnienia rynku medialnego w przyszłości będzie rzeczywiście tym, tym motorem napędzającym.
Diament to bardzo piękna, piękny kamień, ale myślę, że między wierzchołkami diamentu istotne również są te pola, które te wierzchołki wyznaczają i powiem tak, mianowicie samorząd województwa wiele robi, żeby gospodarka, ale i także inne wszystkie procesy, ważne procesy społeczno-gospodarcze w naszym regionie rozwijały się w sposób, jak to się ładnie mówi, zrównoważony. Rola, którą może odegrać i odgrywa samorząd województwa w stymulowaniu rozwoju gospodarczego, jest dosyć szczególna. Mianowicie mamy w ręku pewne instrumenty, instrumenty finansowe. Jako instytucja zarządzająca funduszami europejskimi właśnie zarządzamy tymi funduszami. Dość powiedzieć, jak, jak patrzymy na, na przedsiębiorczość, dość powiedzieć, że jedna czwarta obecnie trwającej perspektywy unijnej została skierowana na potrzeby innowacyjnej gospodarki. To jest około dwóch miliardów złotych. Promujemy innowacyjną gospodarkę, bowiem wiemy o tym, a nauczyliśmy się tego od cywilizowanej Europy, że gospodarka musi się rozwijać tylko w jednym kierunku, w kierunku innowacyjnym, bo taka będzie tylko konkurencyjna w polityce globalnej. Myśląc o tym, jak pomagać przedsiębiorcom, stworzyliśmy bardzo silne, myślę, że chyba wyraźnie widoczne w Polsce instrumenty finansowe. Cieszymy się, że świetnie działa od jakiegoś czasu Kujawsko-Pomorski Fundusz Rozwoju, który, tutaj nie mam żadnych wątpliwości, w najbliższych latach, i to właśnie najbliższych, stanie się bankiem inwestycyjnym dla regionu. Takie instrumenty i takie kierowanie funduszami także europejskimi znane jest na mapie Europy w wielu, o wiele bardziej rozwiniętych krajach niż nasz. Natomiast wiemy, że najbliższym wyzwaniem, także myśląc o innowacji, szczególnie w tej perspektywie, która się w tej chwili zbliża, będzie przede wszystkim Cyfryzacja procesów społecznych, gospodarczych, ekonomicznych, po prostu cyfryzacja, w której my, niestety jako Polska, jesteśmy trochę w ogonie Europy. Tutaj wiem, że Unia, Komisja Europejska przeznaczy ogromne środki na to, by polska gospodarka rozwijała się w kierunku cyfrowym, korzystając ze wszystkich wartości, które za sobą niesie to spojrzenie bardzo, powiedziałbym, nowoczesne na procesy gospodarcze.
Panie prezesie, jaki jest przepis na sukces i czego pańska firma jeszcze potrzebuje?
No myślę, że każdy chętnie by poznał przepis, uniwersalny przepis na sukces. Ja właściwie myślę o trzech takich obszarach. Jeden już tutaj został mocno poruszony, czyli właśnie innowacyjność, ale myślę tutaj zarówno o najnowszych technologiach, które, które między innymi w firmie ostatnio poczyniliśmy za, za ogromne miliony, ale też innowacje, czyli inwestowanie w ludzi, w wykształconych ludzi, w młodych ludzi, którzy, którzy przychodzą z nowymi, świetnymi pomysłami. Żeby osiągnąć pełny sukces, te pomysły muszą być przede wszystkim dostosowane do potrzeb klienta, a potrzeby klienta zmieniają się dosyć dynamicznie i tylko te firmy, które naprawdę wsłuchują się w rynek, osiągają sukces. To trzeba, trzeba po prostu na wielu polach sprawdzać, gdzie, gdzie można się rozwinąć i w którym kierunku powinno się rozwijać. A trzecia rzecz, myślę, że to jest wytrwałość. Wytrwałość jest bardzo potrzebna do otrzymania, do osiągnięcia sukcesu, ponieważ muszę przyznać, że pracując w firmie, czy będąc związany z firmą dziewiętnaście lat, dopiero w tym roku, czy w ostatnich latach zyski zaczynają przynosić pomysły, które były wprowadzane właśnie na początku mojej kariery, czy, czyli właśnie te dwadzieścia lat temu. Upór, wytrwałość kiedyś też przynosi odpowiednie rezultaty.
To jeszcze pan dyrektor.
Jak pomóc przedsiębiorcom w województwie kujawsko-pomorskim? To musimy się zastanowić i odpowiedzieć sobie na pytania, co w najbliższych latach się stanie tak naprawdę u nas w Polsce i co jest w planach. Po pierwsze, pogłębiamy porty morskie. One są coraz bardziej wydajne. Mamy coraz, porty notują coraz lepsze wyniki finansowe, coraz więcej towarów w skali roku przeładowują. Czyli jak je pogłębiamy, to mogą wpływać statki, które mają większą ładowność. Odkupujemy terminale zbożowe na przykład. Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, ale po osiemdziesiątym dziewiątym roku Polska straciła terminale zbożowe, sprzedała po prostu firmom zagranicznym i nie mogliśmy w sposób sprawny być uczestnikiem na rynku w handlu zbóż na przykład. To nam bardzo utrudniało zadanie. Na chwilę obecną jest zaawansowany proces odkupienia dwóch terminali zbożowych w portach. Jest w planach budowa centralnego portu komunikacyjnego, gdzie też wiele towarów jest drogą samolotową wożone równie dobrze. Szczególnie do bogatych krajów arabskich, a w bogatych krajach arabskich żywność ze Starego Kontynentu jest uważana jako żywność premium, a my w taką żywność chcemy produkować właśnie, żywność wysokiej jakości. Mamy obecnie już możliwość sprawnej wysyłki drogą kolejową do Chin od, od, od paru miesięcy towarów. Można teraz oczywiście ze względu na, na, na sytuację, jaką mamy w, na świecie, jest to może jeszcze niewykorzystywane w zupełności, ale możemy w sposób sprawny, jednym pociągiem, jednym składem wysłać wszystko do Chin w bardzo krótkim czasie z Polski. I do tego wszystkiego potrzebujemy łatwego połączenia infrastrukturalnego, żeby przedsiębiorcy z Kujawsko-Pomorskiego nie tracili czasu na przemieszczanie towarów, bo to jest najważniejsze w gospodarce teraz, żeby szybko towar dostarczyć do klienta. Także na pewno poprawa infrastruktury drogowej przede wszystkim, ale kolejowej również, żeby nas połączyła z portami, które są modernizowane, w przyszłości zbudowanym portem, centralnym portem komunikacyjnym i wielu innymi inwestycjami. My jako Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa nie mamy posegmentowanych, że tak powiem, przedsiębiorców na województwa. Wspieramy przedsiębiorców ogólnie, jako przedsiębiorców polskich i na pewno, tak jak powiedziałem też, chcemy i staramy się, żeby w koszyku zakupowym udział produktów polskich był jak największy, bo zmiana przyzwyczajeń konsumenckich, nawyków konsumenckich o jeden procent jest to sześć miliardów złotych do budżetu krajowego więcej. Mamy trzydzieści sześć milionów osób w Polsce, także mamy ogromny rynek zbytu i musimy o niego walczyć i jak najbardziej go odzyskiwać i przejmować. A jest trend coraz większy, zauważamy w ostatnich latach na to, żeby, że klienci zwracają uwagę na kraj pochodzenia, coraz częściej wybierają produkty pochodzące z naszego kraju, także tutaj widzimy też wielką szansę na, na, na poprawę sytuacji finansowej, na dochody dla przedsiębiorstw. I oczywiście druga rzecz, ciągle staramy się zdobywać nowe rynki zbytu dla polskich przedsiębiorców. Jest to niebywale trudne, ponieważ nie ma jakichś mitycznych rynków zbytu, które na nas czekają, do których możemy coś wysłać, sprzedać, ponieważ jak ktoś ma pieniądze, to ma gdzie kupić te towary. I jeżeli chcemy jakiś ulokować nasz towar w innym kraju, to to jest podwójnie trudne zadanie, bo po pierwsze musimy wyeliminować towar z jakiegoś innego kraju i ulokować nasz polski w tym miejscu. Jest to praca trudna, no ale, ale udaje się systematycznie to robić, bo tak jak powiedziałem, nie ma mitycznych rynków zbytu. Niekiedy gra się, że twierdzeniem, że jest głód na świecie. Ale ludzie głodni, co głodują na świecie, oni nie mają pieniędzy, nie chcą kupić, a nikt nie chce za darmo im tej żywności przekazywać charytatywnie. Także tutaj akurat my w, w tym kierunku również prowadzimy swoje działania.
I tutaj musimy postawić kropkę. Dziękuję Państwu bardzo.